Czy spotkałeś osoby, które ostentacyjnie starają się przedstawić siebie jako wzór intelektu? Czy to poprzez upiększanie erudycyjnego leksykonu, czy też krzykliwą ekspozycję ezoterycznych pasji? Ich wysiłki wierzą w głębię, której z natury nie posiadają. Ponieważ to mądrzy rozpoznają cnotę pokory, często występującą w parze z prawdziwą inteligencją, podczas gdy ci o mniejszym rozeznaniu są skłonni do przeceniania swoich zdolności. Rzeczywiście, inteligencja jest pożądanym atrybutem, poszukiwanym przez wielu i naśladowanym przez niektórych. Istnieją jednak niezmienne prawdy, które wymykają się udawaniu, a autentyczny intelekt jest wśród nich najważniejszy. W rzeczywistości istnieje kilka wskaźników, które zostały naukowo powiązane z wyższym poziomem inteligencji. Oto 12 z nich. Pierwsza oznaka prawdziwej inteligencji – niepohamowana ciekawość. Zamiast zachowywać się tak, jakby wiedzieli wszystko, inteligentni ludzie przyznają, że czegoś nie wiedzą. Są bardzo ciekawi i uwielbiają uczyć się nowych rzeczy. Zadają wiele pytań i lubią odkrywać nowe pomysły. Ich ciekawość nigdy nie ustaje i zawsze chętnie odkrywają więcej. Nie chodzi tylko o bycie pokornym, chodzi o bycie podekscytowanym nauką i rozwojem. Tak więc, jeśli ktoś zawsze zadaje pytania i poszukuje wiedzy, są szanse, że jest całkiem inteligentny. Niezaspokojona ciekawość to nie tylko cecha, to znak rozpoznawczy prawdziwej inteligencji. Druga oznaka prawdziwej inteligencji – zawsze chce wiedzieć więcej. Otwartość umysłu. Wiele osób jest bardzo dumnych ze swoich przekonań, splatając je ze swoją tożsamością. Jednak prawdziwa inteligencja wykracza poza taką sztywność. Osoby o przenikliwym intelekcie wykazują się niezwykłym obiektywizmem, zdolnym do rozważenia sytuacji pod wieloma kątami przed sformułowaniem wniosków. Podchodzą do każdego scenariusza z chęcią dogłębnego zrozumienia przed wydaniem osądu. Nie sugeruje to, że łatwo ulegają wpływom lub są łatwowierni. Zdecydowanie nie boją się badać nowych koncepcji i pomysłów. Trzeci aspekt – cichy obserwator. Osoby o spokojniejszym usposobieniu są często błędnie postrzegane jako aspołeczne, nieudolne społecznie lub po prostu osobliwe. Jednak takie założenia nie oddają prawdy. Ciche osoby niekoniecznie są wycofane lub niezręczne. Raczej decydują się obserwować i oceniać swoje otoczenie w sposób przemyślany.
Zamiast dominować w centrum uwagi, starannie wybierają swoje interakcje, szukając znaczących połączeń zamiast powierzchownych przekomarzań. W dyskusjach grupowych intelektualnie bystrzy wybierają kontemplację przed wniesieniem wkładu, ceniąc wagę swoich słów nad pokusą ciągłej paplaniny. Znajdują ukojenie w ciszy, woląc głębię od płytkości jałowej rozmowy. Czwarta jakość. Odporność adaptacyjna. Ścieżka życia nie zawsze wiedzie gładko. Podczas gdy niektórzy mogą narzekać i opierać się wiatrom zmian, intelektualnie bystrzy podejmują wyzwanie adaptacji. Zdolność adaptacji, kamień węgielny inteligencji, pociąga za sobą zdolność do łatwego poruszania się w nowych okolicznościach. Jest ona powiązana z odpornością, zdolnością do szybkiego i energicznego odbicia się od niepowodzeń. Osoby o bystrym intelekcie podchodzą do niepewności z odwagą, postrzegając każdą przeszkodę jako okazję do rozwoju. Nie niepokojeni przez nieprzewidywalność życia, są gotowi stawić czoła wszelkim próbom, które mogą pojawić się na ich drodze, stając się silniejszymi i bardziej zdeterminowanymi z każdym testem. Piąta cecha. Niezłomne opanowanie. W chwilach bólu, odrzucenia lub lekceważenia niektórzy często reagują impulsywnie, być może uciekając się do podniesionych głosów lub wybuchów. Jednak prawdziwie mądrzy wykazują inną reakcję. Utrzymują kontrolę nad swoimi emocjami, unikając pochopnych decyzji. Zamiast ulegać burzy uczuć, poruszają się racjonalnie, starannie rozważając konsekwencje swoich działań. Nie będziesz świadkiem, jak ulegają napadom wściekłości lub ulegają impulsowi rzucania przedmiotami w chwilach frustracji. Zamiast tego wykazują niezwykłą zdolność do regulacji emocji, zachowując opanowaną postawę nawet w trudnych okolicznościach. Uosabiają więc spokój i opanowanie w obliczu trudności. Szósta cecha. Zdolność do przyznawania się do błędów. Osoby rządzone przez swoje ego często mają trudności z przyznaniem się do błędów lub niedociągnięć, obawiając się, że może to zmniejszyć ich poczucie własnej wartości. Jednak osoby o podwyższonym intelekcie oddzielają swoją wartość od ego, co pozwala im z łatwością i wdziękiem przyznać się do błędów. Zdolność do konfrontacji z własną omylnością i oferowania prawdziwych przeprosin odzwierciedla godną pochwały uczciwość, sygnalizując głębię inteligencji, która wykracza poza ograniczenia dumy.
Siódma zasada. Mistrzostwo w dowcipie. Poprzez kontemplację i badania zaobserwowano, że istnieje głęboki związek między humorem a inteligencją. Rzeczywiście, ci, którzy posiadają mistrzostwo w sztuce komedii, często wykazują niezwykłą sprawność poznawczą. Korelacja ta wynika ze skomplikowanej interakcji zdolności umysłowych wymaganych w humorze, który wymaga nie tylko bystrego przetwarzania poznawczego, ale także bystrości w dostrzeganiu nieścisłości i dostarczaniu ich z nienagannym wyczuciem czasu, odsłaniając w ten sposób podwyższoną ostrość werbalną. Takie mistrzostwo, w połączeniu z bystrą obecnością umysłu, umożliwia jednostkom przekształcanie nawet najbardziej przyziemnych zdarzeń w chwilę rozbawienia i radości. Ósma cecha. Mocne zrozumienie samego siebie. Inteligentne dusze posiadają cenną cnotę samoświadomości. Ta wewnętrzna głębia pozwala im zagłębić się w swoją psychikę, zrozumieć swoje preferencje, aspiracje, mocne strony i słabości. Warto zauważyć, że świadomość ta nie oznacza wiary w doskonałość, raczej uosabia pokorną akceptację niedoskonałości. Ich poczucie własnej wartości pozostaje niezachwiane pomimo uznania słabości. Inteligentni ludzie pracują nad swoimi słabościami, jednocześnie rozwijając swoje mocne strony. Dziewiąta cecha. Wszechstronne zainteresowania. Inteligentne osoby nie chcą ograniczać się do pojedynczych zajęć. Angażują się w wiele przedsięwzięć jednocześnie. Obok swojego głównego zajęcia mogą pielęgnować drugorzędne przedsięwzięcia, takie jak kultywowanie pobocznego biznesu, opanowanie języka obcego, doskonalenie umiejętności muzycznych lub odnawianie mebli. Podczas gdy niektórzy mogą rozkoszować się zajęciem dla samego siebie, osoby te priorytetowo traktują działania, które sprzyjają osobistemu wzrostowi i rozwojowi. Dziesiąta zasada. Zamiłowanie do samotności. W sanktuarium samotności wnikliwy umysł znajduje schronienie i odnowę. Nie jest to odrzucenie społeczeństwa, ale raczej świadomy wybór wycofania się ze zgiełku świata, pozwalający na introspekcję, głębokie przemyślenia i przyswojenie przeszłych doświadczeń. Inteligentne osoby cenią sobie te chwile odosobnienia, uznając je za niezbędne do samopoznania i rozwoju osobistego. Rozumieją, że w spokoju samotności mogą zagłębić się w głębie swojej istoty, badając swoje myśli, aspiracje i marzenia bez zewnętrznego rozpraszania uwagi.
Podczas gdy cenią sobie swoje relacje, uznają również znaczenie pielęgnowania swojego wnętrza, wiedząc, że tylko w samotności mogą znaleźć jasność i mądrość potrzebną do poruszania się po zawiłościach życia i realizowania swoich ambicji z celem i determinacją. 11. zasada. Podwyższona kreatywność. Dla głęboko inteligentnych osób kreatywność nie jest sporadycznym zjawiskiem, ale podstawowym aspektem ich codziennej egzystencji. Ta forma inteligencji jest szanowana, ponieważ wymaga wykraczania poza konwencjonalne schematy myślenia. Obdarzone zdolnością postrzegania sytuacji z różnych perspektyw, osoby o podwyższonej inteligencji przodują w rozwiązywaniu problemów. Ich biegłość polega na zdolności do dostrzegania innowacyjnych rozwiązań wykraczających poza granice konwencjonalnej mądrości. Kobiety posiadają rzadki talent do przekształcania abstrakcyjnych wizji w namakalną rzeczywistość, co wymaga nie tylko głębokiej wnikliwości i umiejętności wnikliwej obserwacji, ale także nienasyconej ciekawości i wyobraźni. W istocie ich kreatywne przedsięwzięcia służą jako świadectwo ich sprawności intelektualnej, umożliwiając im poruszanie się po złożoności życia z pomysłowością i wizją. 12. cecha. Wrażliwość na uczucia innych ludzi, świadomość empatyczna. Inteligencja wykracza poza zwykłą sprawność poznawczą. Inteligencja emocjonalna ma równie duże znaczenie. Aspekt ten odgrywa kluczową rolę w osiąganiu sukcesu, wspieraniu znaczących relacji i kultywowaniu ogólnego szczęścia. Dobrze rozwinięty iloraz emocjonalny, EQ, umożliwia jednostkom umiejętne radzenie sobie ze stresorami i wczuwanie się w perspektywy innych. Wrażliwość na emocjonalny krajobraz otaczających nas osób pozwala na reakcje dostosowane do ich potrzeb, sprzyjając głębszym kontaktom i wzajemnemu zrozumieniu. Rzeczywiście, empatia jest kamieniem węgielnym inteligencji emocjonalnej. Zasadniczo ludzka inteligencja obejmuje spektrum wymiarów z pewnymi cechami i zachowaniami wyróżniającymi wysoce inteligentne jednostki. Zastanów się nad tymi atrybutami i podziel się tym, co najbardziej do ciebie przemawia w komentarzach poniżej. Jeśli podobał ci się ten film, daj mu kciuka w górę i podziel się nim ze znajomymi, abyśmy mogli dalej go tworzyć. Aby uzyskać więcej filmów takich jak ten, naciśnij przycisk subskrypcji i pamiętaj, aby kliknąć dzwonek powiadomienia. Zapoznaj się z naszą różnorodną gamą filmów, aby uzyskać dalsze oświecenie. Dzięki za oglądanie.